Masz odtąd wolne, skreśliłem cię z listy płac, redukujemy personel, zapisałeś, potrzebna nam młoda kadra, idziesz w odstawkę. Wystarczy?
Trzy dni na studiach, na szczęście w połowie wziąłem dziekankę i okrągły dzień jeździłem stopem.
Dozwól mi, cna niewiasto, nim wyznam ci, jak mnie zwą, w te oto ozwać się słowa. Heja.
Inne konie nie chcą się ze mną ścigać. Jestem dla nich za szybki.
Tylko że bez literek i był niebieski i była na nim chmurka. No i spadł mi na głowę.
Po pierwsze musisz wyluzować. Zrzuć z siebie tremę.
Widziałeś kiedyś nasz przepiękny, powalający wręcz ogród z tej perspektywy?
To są jakieś przeboje z antykwariatu normalnie.
Nie teraz, klakier! Przeszkadzasz mi w ekspoze!
A propos wyginęły, czy odwiedziłaś dzisiaj może cesarsko-królewski dom starców?
Każdy gracz ma dwie plansze i lutuje nimi drugiego po głowie.
A tak, były, były. Ale wszystkie zeżarłeś.
Co my to właściwie mamy?
Ej, to jest lew!